Toczyły, tak?
Dziękuję bardzo. Pani skarbnik jeszcze tutaj odpowiedź dla pana radnego.
Dziękuję bardzo. Tak, dla pana radnego chcę odpowiedzieć. Na sesji 24 maja była uchwalona uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej i w opisówce jest napisane tak. Pierwszy etap 2023 rok. Nakłady finansowe na stację uzdatniania wody wynoszą 3 732 378 zł 42 grosze, w tym wkład własny gminy 453 256 groszy, zaś na rok 2024 przewidziany jest drugi etap w kwocie 3 371 2 tysiące, przy wkładzie własnym 93 tysiące. Łączna wartość wykonania zadania 7 104 500 zł, przy wkładzie własnym 546 256 zł. W maju na sesji było to uchwalane.
Dziękuję bardzo. Pani skarbnik, ja jeszcze mam odnośnie wodociągu jedno pytanie. Panie burmistrzu, czy w związku z tym, że jest obecna bakteria coli w wodociągu i jakby możemy spożywać wodę do picia, ale po przygotowaniu, tak, 2 minuty, z tego co dobrze pamiętam, tak jest przynajmniej w tym ogłoszeniu. Czy wodociągi podlaskie zarządzające naszym wodociągiem nie powinny mieszkańcom zapewnić wody pitnej? Ponieważ samo przygotowanie przez 2 minuty, później ostudzić tą wodę, a są różne sytuacje, przy upałach, które, czy nie powinna być dozowana mieszkańcom woda dalej, nadal w baniakach?
Z tego co wiem, to chyba przepisy nie przewidują, że jest obowiązek wtedy, jeżeli woda po przygotowaniu nadaje się do spożycia. No, ja rozumiem, ja zdaję sobie sprawę.
Proszę, panie burmistrzu, to jeszcze upewnić się, jeżeli tak, to w porządku, jeżeli nie, to proszę dopilnować, żeby mieszkańcom była ta woda dystrybuowana jeszcze.
To ja jeszcze tak woli takiej informacji, bo otrzymaliśmy pismo z Powiatowego Zarządu Dróg, bo ruszył nabór do Polskiego Rządowego Funduszu Dróg o przedstawienie jakby drogi do dofinansowania.
Tak, panie sekretarzu?
Wiadomo, że te drogi powiatowe, dokumentacja powstaje, natomiast etap Średzińskie Rynki jest jakby już ku ukończeniu, czyli tam jest, decyzja była środowiskowa, chyba już się nawet zakończyło i oni wystąpili do nas z propozycją o czy ujmować tą drogę do dofinansowania.
Ale
No ale było, że wodociągi.
no ujmować, znaczy proszę państwa, bez przesady. Na razie robimy zgodnie z harmonogramem, w mojej ocenie robimy.
Ale nie, dlatego ja bym chciał właśnie,